Na Szlaku Smaku, dzień dobry z Trzęsacza. Dzisiaj oprócz tego, że tradycyjnie jak w naszych programach szukać będziemy ciekawych smaków w gminie Rewal, to mam jeszcze jedno dodatkowe zadanie. 10 zł. Czy za te pieniądze uda mi się coś w Trzęsaczu zjeść? Przekonajmy się wspólnie. Challenge się udał. Danie poniżej 10 zł, jeszcze mam resztę, złoty 10 zostaje. A teraz chwila na Emila, bo Emil przyjechał tu na wakacje.
Cześć, witaj.
Znamy się, więc tak jest, kolejny raz się widzimy, tym razem na Wybrzeżu.
Kolejny raz się widzimy, tak, w terenie i
Emil przyjechał na wakacje, ale oczywiście kucharz na chwilę musi zdjąć slipki kąpielowe i założyć bluzę kucharską, żeby zajrzeć do kuchni. Przygotowałeś dla mnie schabowego.
tak.
8,90, ta cena po prostu jest powalająca.
Niewiarygodne.
Jak zrobić schabowego, żeby był dobry i żeby można było być dumnym z tego, co się podaje swoim gościom?
Tak, jak widzicie, kucharz nawet na plaży jeździ z bluzą, ale co do schabowego, tak, ten kucharz.
Mhm. Ten kucharz? Tak.
Podstawą jest oczywiście surowiec, bez tego się nie obędzie, dobrej jakości mięso, to się musi obronić. Schabowego nie zrobimy z niskiej jakości mięsa, zawsze wyjdzie albo suchy, albo twardy.
Okej, dobry schab.
Dobry schab, dobry tłuszcz. Pamiętamy, w domach często smażymy na oleju, jednak ja radzę tłuszcz zwierzęcy, oczywiście smalec wieprzowy, który jest najłatwiej dostępny lub, żeby było szlachetniej, słój wołowy.
Mhm. Okej, ale ten bardzo aromatycznie pachnie.
A ten aromatyczny dlatego, że co my dodaliśmy?
Tu się coś wydarzyło na koniec.
Tutaj ze względu na także cenę wykończyliśmy go delikatnie masłem. Masło nadaje aksamitu, no i tego niepowtarzalnego aromatu, no, który znamy z kuchni francuskiej, z kuchni polskiej. No, masło jest praktycznie dodawane do każdej potrawy w naszej kuchni gorącej, więc polecam serdecznie.
Okej. Skoro polecasz, to nie katuj mnie siedzeniem przy schabowym, który już wymaga jedzenia.
Tak. No, pozostawię cię już przy nim, a ja co?
Ty na plażę, ja do schabowego, a my Państwa zapraszamy poniżej 10 zł.
Dziękuję.
Da się tutaj zjeść smacznie i jest tego naprawdę sporo. Smacznego. Zapraszamy, polecamy. I to była, panie i panowie, kuchnia wielosmakowa przy Nadmorskiej w Trzęsaczu. I to jest dowód w naszej dzisiejszej sprawie. 8,90 na Paragonie, czyli da się, da się. Jeżeli macie 10 zł, możecie przyjechać, wypocząć i smacznie zjeść. Zapraszam. No i czekamy tradycyjnie na wasze komentarze, gdzie jeszcze warto zajrzeć okiem naszej kamery, żeby pokazać smaki gminy Rewal. Do zobaczenia.